Witamy was w naszym odcinku. No.
Witamy w następnym odcinku Pixelowe Przygody. Dzisiaj pobawimy się trochę z potworami. No i może coś zbudujemy nowego, jakąś bazę, magazyn lub kopalnię, ponieważ mamy mało materiałów do budowy. No i zaczynamy drugi odcinek Pixelowe Przygody.
Ja już się położyłem, nawet nie wstanę.
Ale się wyspałem. Idę obudzić Ozzy'ego. Nie ma go. Gdzie on poszedł? Nie ma go w pokoju. Muszę go iść poszukać. Ozzy! Gdzie jesteś? Może gdzieś... Może przenieść się do innego świata? Na inną wyspę? Opuścił mnie? Samotny będę? Dobra, skaczę. Idę go poszukać. Wow. Skok na bombę. Gdzie on może być? Nie mogę tu zostać sam. Lepiej było w dwóch. Ozzy! O, jakaś jaskinia, zobaczę. Może coś tam jest ciekawego. Co tu robią flary? Oznaka, że ktoś tu był. A tu jest pusto. Nawet nie ma tu żadnego śladu prócz flar. Nawet dobre miejsce na osiedlenie się. O, dobra. Mam fajny pokoik, fajne miejsce. Teraz muszę iść dalej szukać mojego przyjaciela. Okazało się, że ściemnął na polu, a się <laughs> boję w nocy iść szukać go. Pierwsze i tak go nie znajdę, a po drugie mogą mnie potwory zaatakować, także wyśpię się i zobaczymy, co będzie rano. Może go jutro znajdę.
Dobra, teraz muszę iść go poszukać, ale wezmę sobie trochę wody, bo będzie mi się pić chciał. Dobra, idę go poszukać. Może oby mu się nic nie stało. Jakaś dziura jest. Tam widzę, że jest jakiś ocean. Więc pójdę gdzieś tam. Nigdzie go nie widzę. Dobra, wrócę do jaskini i najwyżej go następnego dnia poszukam. A może gdzieś w tej jaskini się zagubił. Dobra, zbliża się noc, także pójdę się położyć spać. O nie, słyszę dynamit. O kurde.